Dlaczego zdecydowała się Pani wziąć w proteście głodowym fizjoterapeutów i diagnostów laboratoryjnych?
Przede wszystkim zdecydowaliśmy się zaprotestować przeciwko temu, jak traktowana jest nasza grupa zawodowa, tak? Fizjoterapeuci są bardzo ważnym ogniwem w leczeniu pacjenta. Przyprowadzamy pacjenta z łóżek wracamy ich do pracy, tak? Dlatego czujemy się de facto troszeczkę pominięci przez pana ministra, że cały czas jesteśmy spychani jako grupa zawodowa gdzieś daleko. Ostatnie słowa pana ministra, gdzie nasz zawód jest ponoć nieuregulowany. Jest uregulowany. Mamy ustawę, która reguluje pracę fizjoterapeuty. Także zdecydowaliśmy się po prostu tutaj przyjść, zwrócić uwagę na naszą grupę zawodową. Przede wszystkim jesteśmy zdeterminowani, żeby walczyć o nas, walczyć o naszych pacjentów, którzy często, gęsto czekają po rok czasu na niektóre zabiegi. Także nie zgadzamy się z tym, żeby pacjent był spychany gdzieś na sam koniec, tak? Dla nas jest bardzo ważny pacjent i jego zdrowie.
Co chciałaby Pani osiągnąć poprzez ten protest?
Przede wszystkim chcielibyśmy poprawić naszą sytuację materialną jako grupy fizjoterapeutów, a następna rzecz, aby dostęp do rehabilitacji, do zabiegów był krótszy, tak? Żeby pacjent mógł przyjść i tak jak w krajach zachodnich mógł być po prostu obsłużony wtedy, kiedy tego potrzebuje, a nie za rok czasu, kiedy już skorzystał gdzieś prywatnie, tak?